Jeśli zauważyłeś, że twój pies robi coś pozornie prostego, ale w oczach uważnego właściciela wydaje się to być gestem czystej czułości, to możesz być świadkiem jednego z największych znaków miłości, które pies może wyrazić. Psy, choć często uważane za proste zwierzęta domowe, są stworzeniami głęboko wrażliwymi i posiadającymi imponujący repertuar emocjonalny. Rozumieją emocje ludzkie w sposób, który niewielu sobie wyobraża i potrafią je wyrażać w sposób wyjątkowy, z szczerością, która często nas zadziwia. Kiedy twój pies robi coś specyficznego w stosunku do ciebie, jest to sposób, w jaki mówi ci bez słów, jak bardzo jesteś dla niego ważny. Uwierz mi, jeśli to robi, kocha cię bardziej, niż sobie wyobrażasz. Ta więź między człowiekiem a psem jest znacznie głębsza niż zwykła relacja towarzyska lub wzajemna zależność. Badania naukowe wykazują, że psy potrafią rozumieć, przyswajać, a nawet odpowiadać na ludzkie uczucia z niemal empatyczną percepcją. Nie tylko reagują na twój stan emocjonalny, ale także starają się zaspokoić twoje potrzeby emocjonalne. Kiedy pies okazuje konkretną reakcję wobec swojego właściciela, taką jak przytulenie, lizanie, podążanie za nim czy nawet patrzenie na ciebie tym uważnym, przenikliwym wzrokiem, nie wykonuje tylko rutynowego gestu ani nie działa mechanicznie. Komunikuje się z tobą w sposób czysty, ujawniając więź, która wykracza poza granice słów. Jest wiele gestów czułości, które twój pies może okazywać przez cały dzień, a każdy z nich ma głębokie znaczenie. Znany całus psa, wykonany przez polizanie ręki lub twarzy właściciela, jest jednym z najprostszych, ale również jednym z najjaśniejszych znaków miłości, które pies może zaoferować. Ten gest nie jest tylko odzwierciedleniem instynktownej cechy związanej z higieną, ale w rzeczywistości jest gestem pełnym złożonych znaczeń. Lizanie jest często formą odwdzięczenia się i okazywania czułości. Jakby pies mówił, akceptuję cię i ufam ci lub nawet dbam o ciebie. Akt lizania jest w wielu przypadkach związany z opiekuńczym zachowaniem, ponieważ szczenięta liżą swoje matki, szukając poczucia komfortu i ochrony. Więc jeśli twój pies cię liże, w rzeczywistości potwierdza, że jesteś postacią, którą darzy zaufaniem i do której się zwraca. Ponadto, kiedy zbliża się do ciebie i kładzie głowę na twoich kolanach lub kładzie się obok ciebie z tym spokojnym wyrazem twarzy, pokazuje, jak bardzo czuje się bezpiecznie i komfortowo w twojej obecności. Psy to zwierzęta społeczne i, w przeciwieństwie do tego, co wiele osób sądzi, nie są obojętne wobec swoich właścicieli. Przeciwnie, mają prawdziwą potrzebę nawiązania więzi, a ta więź wykracza daleko poza instynkt przetrwania. Szukają bliskości z właścicielami, ponieważ wiedzą, że zapewnia im to poczucie bezpieczeństwa, czułości i, przede wszystkim, miłości. Innym zachowaniem, które może wydawać się nieistotne, ale ma ogromne znaczenie, jest to, kiedy pies podąża za tobą po całym domu.
Jeśli podąża za tobą po wszystkich pomieszczeniach, to wyraźny znak, że nie tylko ci ufa, ale także postrzega cię jako centralną postać w swoim życiu. Dla psa właściciel to osoba, która zapewnia jedzenie, czułość, a przede wszystkim emocjonalną stabilność, której potrzebuje, aby czuć się spokojnie i kochanym. Kiedy podąża za tobą z pokoju do pokoju, pies w zasadzie mówi: czuję się bezpiecznie, gdy jestem blisko ciebie. Nie szuka tylko ochrony, ale także stara się być blisko, dzielić momenty, być z tobą. Wielu właścicieli może nie zauważyć, ale psy mają również subtelne sposoby wyrażania, jak bardzo im zależy. Na przykład długotrwałe spojrzenie może być formą głębokiej więzi. Badania wskazują, że kiedy pies patrzy w oczy swojego właściciela w sposób długotrwały i spokojny, jest to sposób na uwolnienie oksytocyny, hormonu miłości, zarówno u psa, jak i u człowieka. Działa to podobnie jak wtedy, gdy matka patrzy na swoje dziecko, tworząc więź emocjonalną, która wzmacnia relacje między nimi. Zatem kiedy twój pies patrzy ci w oczy tym spokojnym, pełnym zaufania wzrokiem, w pewnym sensie wykonuje cichy gest czułości, wzmacniając więź emocjonalną, którą dzielicie. A co opowiedzieć o zabawach, bieganiu w parku czy nawet o słynnej tańczącej reakcji, którą wiele psów wykonuje, gdy są szczególnie podekscytowane, widząc swoich właścicieli. Te momenty to wyraz czystej radości, miłości, która wylewa się i manifestuje poprzez ciało zwierzęcia. Psy, tak jak my, mają swoje fizyczne formy wyrażania i pokazują, jak bardzo cieszą się z obecności kogoś, kogo kochają. Jeśli twój pies pragnie cię widzieć, bawić się z tobą, zbliżyć się do ciebie, to mówi ci coś głębokiego: zależy mi na tobie i jesteś częścią mojego życia w najważniejszy sposób. W trakcie naszej wspólnej egzystencji z psami często zapominamy zwrócić uwagę na małe gesty, które wykonują. Ale każdy z nich ma swój cel, każde działanie to próba zakomunikowania czegoś. Jeśli twój pies wykonuje coś, co wydaje się proste, ale wiąże się z bliskością, okazaniem czułości lub nawet opieką nad tobą, wiedz, że jest to coś więcej niż instynktowne zachowanie, on cię kocha w sposób szczery i głęboki. Zatem następnym razem, gdy twój pies podejdzie do ciebie, poulaj cię, podąży za tobą lub po prostu będzie siedział obok ciebie, pamiętaj, on pokazuje swoimi działaniami, że jego miłość do ciebie wykracza poza to, co możesz sobie wyobrazić. Kocha cię w sposób wyjątkowy, prawdziwy i bezwarunkowy. A te gesty, choć mogą wydawać się proste, są wyraźnym sygnałem, że masz szczególne miejsce w jego sercu. Kiedy mówimy o miłości, często wyobrażamy sobie wielkie gesty, słodkie słowa lub romantyczne wyznania. A co z małymi gestami codzienności? A co z prostymi zachowaniami, które, jeśli są obserwowane uważnie, ujawniają głębokie uczucia? Jeśli masz psa, prawdopodobnie zauważyłeś, że jego miłość wyrażana jest w sposób wyjątkowy, cichy i niezwykle szczery.
To, czego często nie dostrzegamy, to fakt, że za każdym spojrzeniem, każdym zachowaniem i każdym gestem kryje się język pełen znaczenia, który łączy nas z nimi w głęboki sposób. Jeśli twój pies wykonuje pewne gesty w stosunku do ciebie, wiedz, że cię kocha bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. Psy, daleko od bycia tylko zwierzętami domowymi, to istoty o imponującej inteligencji emocjonalnej. Potrafią nawiązywać głębokie więzi, które opierają się nie tylko na instynkcie przetrwania, ale również na potrzebie towarzystwa, bezpieczeństwa i czułości. Kiedy twój pies wykonuje konkretne działanie, takie jak podążanie za tobą po domu lub lizanie cię w sposób czuły, nie robi tego tylko z instynktu lub przyzwyczajenia. Komunikuje się z tobą, mówiąc bez słów, jak wiele dla niego znaczysz. Czy zauważyłeś już spojrzenie swojego psa? Czasami patrzy na ciebie z taką uwagą, że wydaje się, że przenika twoją duszę. To spojrzenie, dalekie od bycia czymś prostym, może być jednym z największych znaków zaufania i czułości, jakie pies może ci zaoferować. Wiele badań pokazuje, że długotrwały kontakt wzrokowy między psem a jego właścicielem zwiększa wydzielanie oksytocyny, hormonu miłości. Tak jak matki wydzielają oksytocynę, patrząc na swoje dzieci, psy również robią to, patrząc na swoich właścicieli. Ten prosty gest patrzenia ci w oczy to cichy, ale niezwykle potężny sposób wzmacniania więzi emocjonalnej, którą dzielicie. Patrząc bezpośrednio na ciebie, twój pies nie tylko prosi o uwagę lub pokazuje ciekawość. Mówi ci, ufam ci, jesteś najważniejszą osobą w moim życiu i czuję się bezpiecznie przy tobie. Tego rodzaju więź to jedna z najgłębszych form uczucia, jakie pies może wyrazić i jeśli robi to regularnie, to wyraźny znak, że kocha cię bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. Innym częstym gestem u psów, który często umyka naszej uwadze, ale ma ogromne znaczenie, jest lizanie. Lizanie przez psa to nie tylko instynktowna potrzeba higieny, ale wyraz czułości i zaufania. Kiedy cię liże, na przykład na rękach, twarzy lub stopie, nie tylko cię czyści. Oferuje ci gest prawdziwej czułości. Dla psów lizanie to sposób dbania o tych, których kochają, podobnie jak robią to z innymi członkami swojej watachy. Zachowanie to jest głęboko zakorzenione w ich instynktach jako szczeniąt, które liżą swoje matki, aby poczuć się komfortowo i bezpiecznie. Dlatego jeśli twój pies podchodzi do ciebie, żeby cię polizać, w rzeczywistości mówi, martwię się o ciebie, chcę cię chronić i kocham cię w wyjątkowy sposób. Ten prosty gest, często wykonywany w chwilach czułości, to cichy wyraz miłości i więzi. Innym zachowaniem, które wyraża ogromną miłość psa, jest podążanie za tobą po domu. Jeśli twój pies zawsze jest blisko ciebie, nawet gdy tylko przechodzisz z pokoju do pokoju, to wyraźny znak, że postrzega cię jako centralną postać w swoim życiu. Dla niego jesteś czymś więcej niż tylko dostawcą jedzenia i schronienia, jesteś źródłem komfortu i bezpieczeństwa. Zachowanie podążania za tobą nie dzieje się przypadkowo. Psy to zwierzęta społeczne, które z natury szukają bliskości z tymi, z którymi się czują związane.
Kiedy podąża za tobą, w zasadzie mówi: nie chcę być daleko od ciebie, sprawiasz, że czuję się bezpiecznie i szczęśliwie. Prosty akt chodzenia po domu i zauważenie, że twój pies idzie za tobą, śledząc każdy twój krok, odzwierciedla głęboką więź, jaka między wami istnieje. Wiedzą, że twoja obecność to schronienie, bezpieczny port. Takie zachowanie odzwierciedla całkowite zaufanie, które mają w stosunku do ciebie i to z pewnością jeden z największych gestów miłości, które pies może zaoferować. Ile razy zdarzyło ci się odpoczywać na kanapie lub w łóżku, a twój pies po prostu położył się obok ciebie? Ten gest położenia się przy tobie, bez pośpiechu, bez chęci oddalenia się, po prostu pragnąc być blisko ciebie, to prawdziwy znak czułości. Kiedy pies kładzie się obok ciebie, mówi ci w cichy sposób, że czuje się komfortowo i bezpiecznie w twoim towarzystwie. Nie potrzebuje niczego więcej, tylko twojej obecności. Dla niego bycie przy tobie jest wystarczające. Ten akt jest także ściśle związany z jego społeczną naturą. Psy są zwierzętami stadnymi i dlatego odczuwają potrzebę bycia blisko tych, których kochają, zwłaszcza gdy czują się w bezpiecznym środowisku. Ponadto, leżąc obok ciebie, twój pies pokazuje tak głębokie zaufanie, że dla niego bycie blisko ciebie jest czymś najbardziej naturalnym na świecie. Nie ma strachu, nie czuje się zagrożony i chce dzielić z tobą ten moment spokoju. Kto ma psa, wie, jak wygląda moment, kiedy wracasz do domu. Ich podekscytowanie jest zaraźliwe. Ale to, czego wielu nie zauważa, to fakt, że to podekscytowanie jest czymś więcej niż tylko oczekiwaniem na jedzenie lub spacer. Kiedy twój pies wita cię tą tańczącą reakcją, z tym frenetycznym machaniem ogonem i radością skakania, wyraża czystą radość z twojej obecności. Mówi ci, prawie jak dziecko, że twoja obecność jest dla niego największą radością. To zachowanie, często przesadne, to bezpośrednie odzwierciedlenie znaczenia, jakie masz dla swojego psa. Jest tak szczęśliwy, że cię widzi, że nie potrafi opanować swojej emocji. Tego rodzaju gorące przyjęcie i pełne energii nie zdarza się każdemu. Tylko ci, którzy mają bardzo silną więź ze swoimi psami, otrzymują takie czyste wyrazy miłości i radości. Jest też sposób, w jaki twój pies zbliża się do ciebie w chwilach niepewności. Kiedy patrzy na ciebie tym uważnym wzrokiem lub staje między tobą a czymś, co uważa za zagrożenie, nawet jeśli to tylko dziwny hałas, próbuje cię chronić, ale również pokazuje ci, że jesteś jego priorytetem. Kiedy pies przyjmuje postawę ochrony, nie tylko dba o twoje bezpieczeństwo, ale także wyraża miłość na tyle wielką, że chce cię chronić przed każdym niebezpieczeństwem, nawet jeśli jest to coś nieistotnego dla ciebie.
Więc jeśli twój pies wykonuje któryś z tych gestów wobec ciebie, wiedz, że mówi ci w każdym z nich, że kocha cię bardziej, niż sobie wyobrażasz. Relacja między człowiekiem a psem wykracza daleko poza zwykły związek właściciela i zwierzęcia. To połączenie serca do serca, gdzie każdy gest, spojrzenie, każde zbliżenie jest odzwierciedleniem prawdziwej miłości, jaką pies do ciebie czuje. I w ten sam sposób, jeśli odwzajemnisz tę czułość i uwagę, twój pies pokocha cię jeszcze bardziej, tworząc cykl miłości i zaufania, który będzie trwał przez całe życie obu. Jest czymś więcej niż zwierzęciem domowym, jest częścią twojej rodziny, a jego miłość do ciebie jest bezwarunkowa, głęboka i silniejsza, niż możesz sobie wyobrazić.